Dzień dobry, cześć i czołem. To ja, Ćwir Ćwiru i Ori. Właśnie mam nowego skilla. Tak jest, lecimy. Może tędy możemy się dostać gdzieś w fajne miejsce. Pewnie, że tak, możemy dostać hajsy. Największe skupisko blasku. Blasku do handlowania i bla bla. Ja to wiem przecież. What? L T. Okej. No to wszystko dobrze zrobiłem. Czemu to się do mnie sra? Ale teraz zero śmierci, nie? Zero śmierci w tym odcinku. Spalimy system. Tu miałem iść? Kurde, nie pamiętam. Oj. Chyba nie. Proszę, że mi się kończy ten, energia. Mm-hmm. Co teraz? <laughs> No i co z moim zero śmierci? Wow, łap się tego, Jasiu. Ej, ale tu chyba byłem. Muszę iść do góry. Tak mi się zdaje się. Pójdziemy do góry. Zobaczymy, co się stanie. No nie! Och, udało się. To po prostu skrót, nieważne, który bym poszedł. Dobrze. Nie wiem, czy potrzebuję tego światełka, czy nie. Nie potrzebuję. Wow. A tu byłem już? Chyba byłem. Tak. Odblokowałem ten shit. No chyba chcę iść na dół. Pewnie, że chcę. Tak jest. Giemia energia. Dobra. E, nie przesadzajmy i sprawdźmy, dokąd mamy iść. Możemy zejść tutaj na dół. To pójdziemy tu na dół. Zanim pójdziemy tam, gdzie trzeba. Nie. Dorwiecie mnie. Tak? Tu nie było mnie? Tam jest kamyk. Hehehe. Mamy go! Co odkryliśmy? Moc blasku. Otrzymano nowy kamień. Im więcej blasku, tym więcej obrażeń zadajesz. Spoko, może być. Mhm. No ale tak naprawdę... Mm, musimy wracać na górę. Spadać. <laughs> Czy te komary same siebie walnęły? Gopie. Ta, one się odbijają ode mnie. Od tego światła. A nie, że one same się biją. Ha, ciekawe. Dobra.
<laughs> Jestem niezależnym bohaterem. Widziałeś, Żuczku, co ja zrobiłem? Czy ty widziałeś, co ja zrobiłem? Nawet nie jesteś świadom tego, co ja zrobiłem. Ziomek! O, szlak. Wow! Jej! O, świateł. <gasps> Jej, energia. Samej energii chcę tu przejść. Ej, czy ja tu nie byłem po... Po życie? Mi się coś zdaje, że byłem. Dobra. O, szlak, mogą tam wejść. O, ble, ble. Aha, ale to tylko na górę. To nieważne. Bez sensu. Idziemy dalej. A, no tak, w tą stronę. Gro? Nie. Mógłbym wejść na przykład jednak um, tędy do góry chyba. Spróbuję wejść tu na lewo. Nic się nie stanie, jak wejdziemy tędy. O, nawet mamy Jasia, co nam będzie świecił. O, szlak. No ty! Co ty się tak nadziewasz na te wszystkie kolce? Nie jest tak, że masz to robić. O, urocze. Chciałem tylko zobaczyć, czy tam coś widać. No nie, pająkie! Dawaj energię. Ślicznie. Dobra, to jesteśmy przy zapisaniu gry i możemy śmiało iść... <gasps> O, szlak! Możemy śmiało iść dalej. Tam, gdzie trzeba. Trzeba iść, o szlak. No, no chyba tu. Kurde, z tym światełkiem to my jesteśmy kozak. Tu zapisuje się grę. Chcę zapisać grę. Pięknie. Beautiful. Um, jak przejść dalej? Tam gdzieś w prawo, dobra. No, to idźmy gdzieś tam w prawo. Tak, fajnie by było. Fajnie by było, co? Ale nie jest tak fajnie. I jakoś tu. A tu też oczywiście zajęte. No to spoko, tak jak chciałem. Mm-hmm. I tam jest w ogóle coś z życiem, spoko. Ale tak to muszę przejść na dół i tam do góry. Dobra. Znaczy nie tak na dół, ori, szyb! Szlak! Zero śmierci. No do góry pójdźmy.
Tu nic nie ma! Oszukali mnie. Dziady. Dobra. Oj! Le! A, tędy! Dobrze, no to ja to wiedziałem, że tu trzeba iść przecież. Od samego początku tu szedłem. Nie! O, szlak, już nie zdobędę tej energii. Czy ty mi dasz energię? Żuczku? Wow, łap się tego. Nie tak! A! A! Spanikowałem! A! Nie! Fuck! <laughs> Ta opcja. Dokąd teraz? Tu na górę, dobra. Bardzo łatwo tu się gra. Co za banalna gra. Dokąd miałem iść? W sumie to miałem iść tam. Uuu. Tak o. Właśnie tak o. I na górę dalej. Ale chyba tędy muszę jakoś przejść. Jep. A! Nie, Ori, szybko! Szlak, ja się muszę uleczyć. O kurde, zaraz mi się energia skończy i zgasnę. Fuck. Uff. Dobra, jestem po drugiej stronie ściany. O, tu jest kryształ. Jest, nie zgaśniemy. Pięknie. Ori, jesteś taki spryciony. Czemu tu jest tyle pajęczyn? Czy tu jest pająk? Nie podoba mi się ten pomysł. Nie podoba mi się to wcale, a wcale. Wiedziałem. Lech. O kurde. Cześć. Chyba obraził mi kogoś. Ori jak zwykle musi tyle się wspinać tylko po to, żeby spaść. O, nice. A! Leję cię na ryj!
O kurde, muszę się uleczyć. Nie, czemu do niego? Dobra, dobra, dobra. Ćwir teraz będzie mniej gadał, żeby móc grać lepiej. O szlak, znowu nie mam życia. O. No i niby jak mam cię przejść, kurde buraku. No i co? Coś się tak uparł. Może to jest dobra taktyka. Blablabla. Nie no, bije mnie tak też. A! No nie no, Ori! Okej, tak się udało uniknąć. Blablabla. Nie! Dobrze, udało się. Blablabla. Świetnie. Blablabla. Czekaj! Blablabla. Me. O. O, o. O nie. Ten co, laserem napierdziela teraz? Tak serio? O, nie! A! Nie! Nie! Głupie pająki! Uciekaj, Ori! Kuźwa! I od nowa. Szlak by to. O, o, bum. Not good. Ej, no weź się. Mendo. Okej. Teraz jestem tutaj. Co mi to dało? Niewiele! Eee! O nie! Kuźwa! Dobra, jesteśmy znowu na tym samym etapie. Co ja mam teraz zrobić? No przecież on mnie teraz będzie lał jak chciał. Co, teraz się nie da przejść tak łatwo? Umieram chyba, nie? Dobra, uleczyłem się. Spoko. Dajemy radę. Nie, nie dajemy radę. Robię co mogę, ludy. Oli. Ori, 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 oxen free. <gasps> Nie! Nie, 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 nie.
Czemu on jest taki uparty i mnie leje? W dupie cię mam. Nie, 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 będzie strzelał. No co ty robisz, Ori? O nie! Czemu on jest taki trudny, ten pająk? Czemu jesteś taki trudny, brzydalu? Czemu tu nie może być czegoś na górze? Ła! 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 Żegnam pana. Nie było w ogóle miło. O szlak, o szlak, o szlak. A uleczyłem się, nice. Dobra, mamy całe życie teraz, to już możemy kosić go jak chcemy. Yeah, dawaj, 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 umieraj. Nie, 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 nie tak, nie tak, nie tak. Jest! Wstawaj na to i się kuźwa lecz. O nie, co on robi? Czemu tutaj nagle wszystko leci na mnie, na ryj? Mógłbyś zdechnąć? Co się stało? O nie. Uuu. O, tu coś jest, tak? Okej. Myślę, że teraz to dam radę sobie stąd uciec tak, jak sobie będę chciał tylko. <gasps> O kuźwa. Nie lubimy takiego rodzaju gry. O, szlak. Znowu będziemy się z nim bić, tak? Teraz. Super. Mój ulubiony rodzaj rozgrywki. Na górę. A! O, ale możemy go tym atakować chyba, nie? Skakuj tam, Ori. Głupie pająki. Wcale nie dostał. Dobra, trzeba cię lać trochę na ryj jednak, co? Ja wiem, że to była dobra taktyka, to co teraz przed chwilą wykminiłem, ale... Wow! Wow! Damy radę. Nie ma co się lia, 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 lękać. Jeszcze pół życia mu zostało. Spoko, co to jest pół życia? Hop.
Op. No dostał w ryj, zabiera mu to życie, więc spoko. O nie, życie, życie, życie. O, szlak, umrę, umrę, umrę! Nie, nie umarłem. Aha. Luzerzy. Okej. Teraz szybko się leczymy. Ucieczka! Bijemy go na ryj. A, szlak. Zapomniałem o tych jego pajączkach z dupy. Ori, ale ty jesteś kozak, co? Takie rzeczy robić. A! Szlak. Ori, przestań robić fajne rzeczy! A! A! Nie! Życie mi się kończy! A! O nie. Ha, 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 ha. Przecież jesteś kozak w swoim zajebistym ataku, ale to nie jesteś. Tak jest, prosto w ryju. Nie, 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 nie zawałaj kolegu. What the fuck? Nie, to jakiś żart, zabiło mnie coś, ja nawet nie wiem co. Serio, a tyle się męczyłem. Jakąś ciemność przywołał, czy ki cholera wie. Ja nawet nie miałem odpalonego blasku, teraz się zjarzyłem. Teraz on odpalił ciemność i teraz muszę go lać tak, o. Po ciemku jeszcze dodatkowo. To mnie ostatnio zabiło. Ale teraz mnie już nie zabije. Tak, ćwir, zero śmierci. Tak trzymać. Dawaj, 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 Ori, dawaj, Ori! Tak! Mistrz! Uff. Aż mi oczy zaszły mgiełą. Mroczny triumf. Myśmy odblokli. O, mamy teraz drugi ten? Drugie światełko? Ojej. Okej. Okay. Pajączyca się obudziła na fajną pajączycę. Ale ma rzęsy. Ja cię kręcę, czyli Ori po prostu zrobił medicure, pedicure. Nie, czekaj. Makijaż. <laughs> Dzięki, duszku, jestem wolna od skażenia, które trawiło mój umysł. Spoko, dziewczyno.
Służę pomocą. Teraz mrok, który spowitł otchłań, może się unieść. <gasps> Zapal światło! Potęga, żeśmy odblokowali. Wszyscy potrzebujemy światła, by zachować równowagę, nawet ci, którzy znajdują się pod powierzchnią. Spoko, ziomek. Znaczy ziomalko. Czy te oczy mogą kłamać? Pewnie, że nie. Możemy ich zawierzyć. Jeśli pozostanie w kawałkach, będzie słabnąć, aż umrze na zawsze. O, Moki Koki coś słyszą. Albo nie. Całe Niwen będzie cierpiało tak, jak niegdyś gnijąca czeluść. Musisz być na bla bla. E, Niwen to jednak nie sowa, tylko kraina. Nowa twoja obecność daje nam nadzieję nawet w obliczu przypleniącego się zepsucia. Znowu nie zdążyłem. Co jest? Maksymalny poziom zdrowia energii zostały zwiększone. Znalazłem nowego ognika. Spoko. Cieszy mnie to. Bo mogę porozmawiać z pajączkiem? Jest nas tak wiele. Ale matka mówi, że nie ma ulubieńców. I tak trudno by, byłoby kogoś wybrać. Wszyscy wyglądamy tak samo. <laughs> Okej, spoko. No dobra, to co, dziewczyno? Dzięki za... Dzięki za, za to, że mogłem cię obić. O, Mora. Malutcy zamknęli bramę nad otchłanią? To dobrze. Dobrze też, że pozwolili ci odzyskać światło, które ukradłam, gdy odebrano mi zmysły. Światło powinno być tam, gdzie można, może lśnić najjaśniej. Myślicie, że damy ognika Sowełowi i on będzie nowym fajnym sowem? Mrok jest jak zgnilizny i... Mrok jest dla zgnilizny i pająków. Dobrze, Mora. Um, wiecie co? Dalej, dalej pójdziemy sobie w następnym odcinku. Tak jest. A więc jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie i buziaczki papatki. Ja wiem, że nie ma Abra, ale to nie znaczy, że teraz ty musisz być cały czas na fazie. Alkohol to zło.